Słucham.
Grzesiek, wziąłbyś przystawkę tam od Henka i przyjechał do tego pięć cztery trzy trzy, bo nie możemy go uruchomić.
Dobra.
No, na razie.
Wspomniana przystawka to jeżdżący powerbank. Podpina się go do specjalnego gniazda awaryjnego w autobusie. Gruby przewód zapewnia przepływ dużego prądu. Z takim zastrzykiem amperów zakręci nawet najbardziej oporny diesel.
Władek, pal!
Chwila.
Dobra, działa.
Teraz autobus trafi na tak zwaną halę napraw codziennych.
Piotrek, weź Jacka, chodźcie na moment.
Co to za fura?
Panowie, mamy to, co lubicie najbardziej.
Alternator.
Drugi alternator.
Ja coś najlepsze.
No, zobaczcie, to nie, nie wygląda to za ciekawie. Podstawiajcie podnośniki, Władek w tym czasie się podepnie pod klimę, ściągnie i powodzenia.
Damy radę. Może.
Ta naprawa wymaga rozszczelnienia systemu klimatyzacji. Dlatego mechanicy takiej nie lubią. Trzeba odessać z układu cały czynnik.
Ciekawe, czy kółko pójdzie.
Co? Kółko?
Ciekawe, czy kółko pójdzie.
Może pójdzie. Odkręcaj. Te kółko i ją. Ten alternator. Aha. O, no poszło.
Poszło. Oż.
Demontaż koła pasowego także bywa kłopotliwy. Często ostatecznym wyjściem jest użycie palnika.
I strzał.
Nie ma lipy, same sosny.
Nie. I... Dobra, podstawiamy do góry. Dawaj, wjeżdżamy. Weź tu. Tu chyba będzie.
To nie koniec utrudnień. By wyjąć tak zwany drugi alternator, trzeba minimalnie unieść cały silnik.
No.
Inaczej nie wyjdzie.
Znaczy, żeś pochował te wszystkie klucze?
No bo tu są klucze.
No dobra, no wziąłem ci z wyjściowego kompletu.
No właśnie, od święta jest.
No to święto dzisiaj mamy.
Jakie?
Imieniny Ani. Ani moje, ani twoje.
A, kurwa.
Mechanicy walczą z zapieczonymi śrubami. W ruch idzie mocny klucz udarowy.
O, coś takiego. No, tylko ten. Musi najść na klucz. Stanęło?
Dobra.
No, jedną ręką.
Dobra, mamy. Jest luz, jest. Łożyska się wysypały.
Zobacz kółko. To, to kółko.
To.
Dobra.
Kostka tam i śruba przykręcona.
Tu są. Co?
Jacuś, kostka, kostka, śruba.
Tak, kostka i ten jest wpięta.
Montaż nowych części trwa szybciej niż demontaż starych. Nie trzeba walczyć z zapieczonymi śrubami.